Witamy w 24 odcinku Słowonoc Dobranoc. W Ewangelii Jana w 12 rozdziale, wersecie 48 czytamy: Kto mną gardzi i nie przyjmuje moich słów, ma kogoś, kto go sądzi. Słowo, które ja mówiłem, ono go osądzi w dniu ostatecznym. Co oznacza, że słowo osądzi kogoś w dniu ostatecznym?
Kontekstem dla tych słów naszego Pana jest niewiara Żydów. Wcześniej w rozdziale widzimy Greków, którzy przybyli do Jerozolimy, aby oddać chwałę Bogu. Słowo Grek w Nowym Testamencie to synonim kogoś, kto nie jest Żydem. Zatem ci, którzy przybyli do Jerozolimy, to poganie pragnący spotkać się z Jezusem. Jest to znak, że godzina uwielbienia Syna Bożego się zbliża. Oto poganie zaczynają szukać Mesjasza, dlatego Jezus zaczyna mówić o sobie jako o ziarnie, które musi obumrzeć, aby wydać obfity plon. Znak, że wraz z przyjściem pogan zaczyna się coś, co go zaprowadzi na Golgotę, budzi w nim strach, a jednak głośno świadczy, że dla tej godziny, której się boi, przyszedł na świat. Na modlitwę o uwielbienie imienia Ojca niczym grzmot z nieba rozlega się głos zapewniający, że imię Boga zostanie uwielbione, zatem śmierć Chrystusa nie będzie próżną ofiarą. Ludzie słyszeli głos z nieba, widzieli znaki i cuda, słyszeli słowa, których Jezus nauczał, a jednak nie uwierzyli. Ale dlaczego pomimo tego wszystkiego nie uwierzyli? Jan daje nam taką odpowiedź. A choć tak wiele cudów uczynił wobec nich, jednak nie uwierzyli w Niego, aby się wypełniło słowo, które powiedział Izajasz. Panie, któż uwierzył naszemu głoszeniu i komu ramię pańskie zostało objawione? Dlatego nie mogli uwierzyć, bo jeszcze Izajasz powiedział: zaślepił ich oczy i zatwardził ich serce, aby oczami nie widzieli i sercem nie rozumieli, aby się nie nawrócili, żebym ich nie uzdrowił. To powiedział Izajasz, gdy widział jego chwałę i mówił o nim. Niewiara Żydów była więc wypełnieniem proroctwa z księgi Izajasza. Nawet dla tych, którzy uwierzyli jego słowom, ludzkie zdanie i opinia były ważniejsze. Bali się ostracyzmu, materialnych konsekwencji. Niektórzy bali się utraty, powiedzielibyśmy dzisiaj, dobrze rokującej kariery lub ciepłej emerytury. Jak mówi ewangelista w 43 wersecie 12 rozdziału, umiłowali bowiem chwałę ludzką bardziej niż chwałę Bożą. Wobec tej powszechnej niewiary Jezus oświadcza wszystkim, że każdy, kto w Niego wierzy, wierzy w tego, którego posłał, czyli Boga, a widząc Go, widzi Ojca. Zadaniem Jezusa jest być światłością dla pogrążonego w mroku świata, a każdy, kto w Niego wierzy, nie pozostaje w ciemności. Zatem wierząc w Jezusa, wierząc w Jego słowa, pozostajemy w światłości, ponieważ przyjmujemy prawdę, która pochodzi od Boga.
Jezus dodaje, że jego misją nie był sąd. Jeszcze nie. Kiedy Jezus przyszedł na świat ponad 2000 lat temu, nie przyszedł, by dokonać sądu, ale by zbawić świat. Dlatego Jezus mówi, że nie sądzi nikogo, kto nie wierzy Jego słowom, ale zastrzega jednak, że kto nim gardzi, ma swojego sędziego, a jest nim właśnie słowo, którym pogardzono, ponieważ słowo to pochodzi z ust Bożych. Jak mówi Jezus, to Ojciec dał mu nakaz, aby powiedział to, co miał powiedzieć, a nakaz Ojca jest życiem wiecznym. Ponieważ każde słowo, które pochodzi z ust Jezusa, pochodzi od Ojca, zatem odrzucenie tych słów jest równoznaczne z odrzuceniem Ojca, co oznacza odrzucenie życia wiecznego. Jak można zatem zrozumieć, że słowo w dniu ostatecznym osądzi tych, którzy pogardzili Jezusem? Pogarda okazana Jezusowi polega właśnie na odrzuceniu Jego słów, które są słowami Boga. Zatem odrzucenie Jezusa jest odrzuceniem Boga, a więc de facto okazaniem pogardy samemu Bogu. Odrzucenie słowa, które przyniósł Jezus, jest odrzuceniem Bożej mocy do zbawienia. Osoba, która nie okazuje wiary, wydaje więc sprawiedliwy wyrok sama na siebie, wyrok, który zostanie potwierdzony w dniu ostatecznym.